Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku naszego ekstremalnego Minecrafta. Ja jestem CriSs, a ze mną jest dzisiaj
I tak was nie lubię.
ten zdrajca.
Tak.
Czemu tam gdzieś slajmy?
Nie wiem, ja chodzę sobie po dworze i szukam skrzynek. Mam jedną. I co będzie? Jest perła Endermana.
No to mam...
Teraz idziemy do drugiej.
Slajma tu mam perfidnie.
A w drugiej skrzynce jest trochę żarcia. 4 melony i 3 kości. Ty chodź, chodź do mnie.
Nie mogę, slajma bije.
CriSuś, idę do ciebie. Idę.
Weź to zniszcz.
Chodź, slajmie. Chodź, mój slajmie. Karate.
Bo na to się slime zmieni.
Nogi.
To chyba nie był slime.
Nie, to był creeper.
Hardcora.
Się na mnie patrzy przez okno.
Co się do tych slime'ów? Wolę creeper. Ja go tu wezmę, czekaj. Nie!
Bo slajmy w domu mamy.
Co mówisz?
Slajmy w domu mamy.
No mówię ci, że... Właśnie... Tu nie mogę tego... O.
Dobra, chodź.
Ale są slimy, no. Trudno.
Dobra, chodź na dwór.
Jest to, czekaj, bo... Muzyka zaiste będzie za głośno.
No, tak w sensie.
No mów szybciej.
Chodź.
Co robimy, bo ja nie wiem w ogóle.
To chodź, to ci pokażę. Idziemy do jaskini.
Okej. To będzie krótki odcinek, więc do jaskini. Spoko. Czy jeszcze? A, może być. Jest to czekaj, aha, okej, mam kilo, okej. Zbieraj dynię.
Creeper! Wybucho! Jednak nie.
Czekaj, idę zrobić jeszcze kilo żelazny.
Ja mam. Chcesz? To chodź, ja mam.
Ale ja chcę.
No. O złoto widzę i widzę creepera i... To jednak zombie.
Właśnie potem jest kilo żelazny. A mam do craftinga nie mamy.
Ale wiesz co?
Ale my mądrzy jesteśmy.
Weź może...
Mamy wszystko.
Weź pochodnie!
Mam pochodnie, a my mamy tu wszystko przy craftinga.
Słyszę to. Zamiast tego. Niech chleb się przyda na razie, co? Ej, wiesz, jest ciemnia?
Zauważyłem. Ale nie idziemy, ja nie idę spać.
Też nie.
Ja jestem hardcorem.
Ale wiesz co, osłaniałbyś mnie chociaż. Aha. Kopiesz tu. Okej. Nie, jedna ci wystarczy. Świeciusza. O, wziąć złoto już. Spoko. Tam jeszcze ominąłem żelazo. Ominąłeś.
Nie wiem, nie widziałem. O, tutaj jeszcze jest złoto.
Pamiętaj, nie kop pod sobą.
Wiem. Dobra. Tutaj więcej nie ma, ale chodź. <gasps> Slime w okularkach.
Czemu w okularkach? Okej, bo...
Bo ja mam slime w okularkach, taki spoko jest.
Właśnie wolę nie pytać. Tak.
No, najlepiej. Nie wiem jak ty, ja idę spać.
No, ale...
Bo, wiesz czemu?
Czemu?
Bo mnie goni creeper i idzie chyba do ciebie.
Nie, nie!
Mhm.
Nie!
Nie słyszę dobrze, tego nie słyszałem.
Człowieku, jakby
You may not rest now. Co jest?
mi tu wybuchł, to by spadł.
Aha, okej.
Czemu?
Chodź, zobaczysz. Przeczytaj sobie.
Wait. Muszę sobie się zrobić.
Nie wiem jak ty, ale ja idę kopać pod siebie. Albo nie. <gasps> Ty dziura. <laughs> Dziura.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
W domku. Hop. Dziura? Dziura z creeperem? Tu.
Wait, what?
Czekaj, ja się wykopię na chwilę i ja wyrzucę item i ja tam schodzę na dół.
Co to jest?
Nie wiem, dziura, ale na razie tam nie wchodź. Na razie.
Okej, było małe cięcie. No, ten wchodzi już tam. Wchodzi z tobą?
A, tam to jest to samo. Dobra, wchodzę do góry. Tu już byłem. Wiesz co tu jest? Tam gdzie przed chwilą byliśmy.
No, pewnie tak. No, właśnie tak myślałem. Takie miałem przemyślenia.
Tak, mhm.
A co, już koniec tych jaskiń tamtych jest?
No.
Nie.
Najwidoczniej tak.
Dobra, walczymy z creeperami.
Nie, ja idę. Ale chodź zobacz, czemu łóżko nie działa, ogarnij. Chyba tego, czy mi się wydawało, czy tylko coś wybuchło?
Nie, wydawało ci się.
A gdzie?
Wiesz, jeśli się o mnie martwisz, to ja żyję, nie? <laughs>
Nie, o ciebie się nie martwię, bo ja martwię się o to, co wybuchło.
Chodź tu, come on. Fuck me creeper. Tam gdzie nie creepera, ale może to mi się zbugowało coś. I co jest? You may not rest now there are monsters nearby. Coś nowego. Za dużo potworów, żeby tu spać.
Mhm.
Trudno.
To chyba nie będziemy sobie spać.
Atak!
No ja. Creeper! Na creepera! Pożartowałem. To zombie.
Nie ma strzału, nie ma strzału. Idę na łucznika. Dawaj strzały. Dawaj, kozak. Ale strzały są moje, strzały moje. Matrix. Revolution. O kurde. A, creeper, creeper!
Dodatkowy creeper nas goni, uważaj.
Ej, strzały mi zabrałeś, człowieku.
Umyślnie, bo mnie bije creeper i łapie wszystko, co się da.
Słuchaj mnie, ciszę. Uwaga, łucznicy.
A jakiś konkurs byśmy może dali, co?
Na co? Jaka nagroda.
No nie wiem!
Nikt nie chce konkursów. Oni wszyscy chcą tylko mody.
Nie, właśnie. Mieliśmy coś nagrać.
Nie chcę się. Znaczy nagram to, ale...
Nie, na.
Czekaj, bądź w chacie, zaś ci temy oddam.
Wiesz, gdzie ja się pojawiłem?
Na spawnie.
Tak. TP, najpierw... Seks napisałem.
Oj, czekaj, bo ja ginę. Nie, stop, szybko, bo ja ginę, szybko, bo ja ginę. Okej, jestem w chacie. Gdzie ty jesteś?
Tabek. Podjąderek.
Gdzie ty jesteś?
O, koło ciebie. U góry teraz.
Łap swoje itemy. To było twoje, to może być twoje, to twoje. To było twoje, to było twoje, to było twoje, twoje, to było twoje, to było twoje, to było twoje, to może być twoje i to twoje.
O, mam.
A jeszcze tam musi leżeć jeszcze.
A nie, róże schowałem.
Czekaj, bo ja mam mało życia.
O, ty brzydki jesteś.
Muszę odnieść od ciebie się wejść.
A co dostałeś z Mikołajki?
No nic, potem ci powiem.
Dobra. Ja chyba wiem co.
Co? Mamo, dawaj, zgaduj.
Pomyślmy. Nie, mam pierwszy level. Który masz level?
Ty masz strzały jeszcze, daj mi strzały.
Wal się, mam pierwszy level.
Fuck, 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 fuck.
Nie, nic się nie stało.
Ale ja jestem łucznikiem, a ty nie jesteś łucznikiem, daj mi strzały.
Nie.
Zgaduj co i od kogo. Chociaż nie, imię nie znasz.
To będzie ten, no. No, Patryk.
Nie, od Domina nie.
Dobra, to będzie Kaju.
O fuck, Enderman, Enderman mnie goni.
Tak?
Enderman.
Nie. Mamy Endermana w chacie. Zapaj mi.
Pomyślmy. Stringi.
Enderman.
Słyszysz?
Mamy gościa w chacie.
No, słyszałem. Takiego ładnego.
Nie wiem, on brzydki jest.
O, ej, tutaj gdzieś jest chyba mob spawner, bo mam białego pająka.
I mamy creepera przed drzwiami. <laughs> Ogarnij to.
O kurde! Ja zaraz padnę!
Ja już zrobię atak z powietrza. Tak, to jest pro taktik.
Nie! Nie ruszę się.
Nie widziałem tego. O fuck, creeper.
Uwaga, tepam się.
Wait, no teraz dawaj.
Czekaj. Ej, ja może otworzę drzwi.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ej, tu są dwa creepery jakby co.
Odciągnę je, odciągnę je, odciągnę. I Enderman. Bije od tyłu. Może wyjść.
No ale ja biorę itemy i zaatakuję wszystkich.
Ale Enderman. Creeper.
Się podrap, to jest tylko Enderman.
Creeper.
Nie tylko to jest creeper dla ciebie. Zniknął.
Mów mi, gdzie on jest.
Zniknął.
Mów mi, gdzie on jest. Uhu. Ja myszka mi działa, myszka mi działa. <laughs>
Jak się nie działa, jak otworzyłeś drzwi?
No bo mi się zawiesiło na cały czas klikaniu.
Ostrzem titin, titin.
Jaka działa. Czekaj, ja parę rzeczy odłożę.
Dobra, pomału musimy kończyć, bo ja muszę się jutro uczyć, więc...
A ty się uczysz.
Tak, no jakoś się muszę, kiedyś się muszę nauczyć, nie? Raz na ruski rok można się nauczyć.
Dobra, chwila jeszcze, to będzie 10 minut.
No jeszcze chwila, dokończy mi się ten.
Znaczy to wiesz, ten odcinek to jest tylko taki głównie ta walka będzie, tak to wiecie.
O, i może napiszcie nam, gdzie mamy iść. O, najlepiej.
No w którą stronę mniej więcej? Wolę creepery. Moje.
Prawie.
<coughs>
Diamont, diamont!
Jaki diament?
Diamont!
Czekaj.
<laughs> Ale żeś rozwalił!
Jak to diament?
Diamont! Diamont!
Idę. A daj mi item, daj mi moje itemy. Daj mi parę itemów. Daj mi jeden mój kilof. I mój miecz żelazny. I łuk, i strzały chociażby. I tak, no, i tak. Tylko to chcę. I pochodnie. Szybko. O, daj mi ten zły miecz.
Wiem.
I jeszcze mi kilof mi dałeś.
Wiem, bo ja nie miałem, co sobie wziąłem.
Ha, bo tu jeszcze leżą jakieś itemy moje. A może gdzieś creeper rozsadził.
No, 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 no. Ej, wiesz co, ja nie chcę chyba tutaj mieszkać.
No nie. Tam wrócimy, bo tam sobie wrócimy, to na razie będzie tutaj.
Tak. Nie, wiesz, gdzie pójdziemy?
Tam w drugą stronę od spawnu, wiem.
Nie, tak, tak, bo tam jest taki kościółek, czy co to było, bo widziałem z daleka.
Nie, tak. Nie, tak. Się zdecyduj. A ludzie, z nim takim kręcić.
Ty!
Ja wiem, co wy o nim myślicie.
To... Tak, to jest taki szajbus. O, mój slime ma dwa zęby. I jest ślepy.
Tak, ja wiem, spokojnie.
No ślepy, to znaczy...
Ja też to przeżyłem.
Jedno oko ma, na drugie ślepe.
Co do mojej skrzyni zaglądasz? Co? Ej, ile masz diaksów?
Chyba nie.
Ile masz diaksów?
Ja już 4.
Jakie ty?
Ile masz?
No nie.
A, całe 0.
Ja mam 20 żelaza.
Ja mam 12.
Ja mam 20.
Ale mam 52 złota.
Ja mam bynajmniej jeszcze węgiel.
Nawet nie, plus 18, plus 10, to mam nawet 22 też. Teraz chodź, chodź, chodź tam.
Ja mam 12 pereł. Co jeszcze? Ja mam 21 złota jeszcze. 3 żelaza.
CriSs.
Co jest?
To chodź, chodź.
Co, kończymy już?
Czekaj, masz coś żarcia?
Strzały mam! No mam.
To zapodaj.
Łap. Łap, parę mięsa.
Daj mi jedno.
Masz jeszcze dwa, przed dom wrócę.
Dobra, ale idziemy, chodź.
Gdzie?
Ale muszę wziąć trochę dirta.
No gdzie?
No zajdziemy tam i tam zakończymy.
Gdzie?
Kapciach samych albo bez.
I...
Mam laptopa.
Z kim się kończą?
No wiesz, gdzie idziemy.
Nie wiem.
A gdzie przed chwilą mieliśmy iść? Znaczy w następnym odcinku.
Nie wiem.
Na drugą stronę spawnu.
To nie teraz jeszcze.
Debil, po prostu.
Ej, tam jest fajny świat jeszcze.
Znaczy debilem jest.
Nie, jeszcze nie. Wracaj tu, wracaj.
Ja już... Nie, ja idę zobaczyć, chociaż zrobię drogę.
Dobra, a ja powiem wam. Komentujcie.
Nie, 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 jeszcze masz nie mówić tego.
Subskrybujcie. Oceniajcie.
Wal się na ryj.
Na razie.
Jak coś, to dostaniesz bana zaraz.
Cześć.
Nie.
Hej.
I trzymcie się, bo on nic nie mówi.
I... Pa, pa.
Nie ała, nie srak.
<laughs> Ale tam miecz dziwnie wygląda.
Nie sraj tam.
Ja go chyba przerobię.
A co? Co robisz?
Miecz.
Jaki?
Diamentowy.
Ja mam u siebie młotek.
<laughs> Co?
No, u mnie diamentowy to jest młotek.
Okej, nie, no, oczywiście twój styl, spoko. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Nie! On kłamie, on kłamie, on jeszcze tego nie kończy.
Na razie. <clears throat> Jeszcze raz.
Nie no mówię, nie dam ci, nie dam ci, nawet o tym nie myśl.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Nie dam ci, ty jesteś bardzo zły, więc tak mówię, że tylko wiesz, że wiesz, no wiesz, no.
Na razie.
<laughs>
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja go rozłączyłem i na razie, cześć i pa. A Kicia jest zły, tak znaczy by się z nami nie pożegnał. No, nara. A, no, fajnie. Sweetie, naprawdę. Tak, no, na razie.